Cześć, taka szybka, krótka prezentacja Derbi Senda 2010 rok z rynku austriackiego. Od pierwszego właściciela, motocykl po pełnym serwisie. Pan wstawił go do warsztatu, a na takie przejrzenie tego motocykla, w którym wymieniono oponę przednią, wymieniono oponę tylnią, zmieniono chyba napęd, bo jest też na samym początku naciągu. I motocykl postał sobie roczek, po czym pan postanowił, że wystawi go na sprzedaż. Myśmy go odkupili i tutaj wam prezentuję w bardzo ładnym stanie. Opony takie typowo miejskie, ten motor wygląda jak supermoto, jest to 50, rejestracja na 50, opony zobaczcie zupełnie nowe, 2021 rok, zawieszenie suchuteńkie, napęd jak wspomniałem, początek naciągu, opona tylnia zupełnie nowa. Wszystko działa, wszystko sprawne, motocykl z kompletną dokumentacją do zarejestrowania. Czekajcie, ja wam go tutaj odpalę od pierwszego strzała. A, czekajcie. Brak mi tutaj jednej rączki. Pali na dotyk 19 tysięcy chyba to jest przebieg, tak, do 19 tysięcy przebiegu ma motorek. No co tam, kieruneczki działają, drugi kieruneczek również tam działa. Także całkowicie sprawna maszyna. Światełka przełączają się, załączają. Trąbika to chyba nie ma, a nie. A nie ma trąbika. Czy ogólnie ma trąbik, ale nie zatrąbił. Pali wszystko, słuchajcie, na dotyk, chodzi fajnie. Jak ktoś szuka takiego małego motocykla dla syna, jakiegoś innego dzieciaka, no to do pojeżdżenia. Moje dziecko dzisiaj tam troszeczkę poćwiczyło. Naprawdę w fajnym stanie. Taki widać, słuchajcie, niezmęczony, niezjeżdżone. Nie wiem, czy ma dozownik podłączony, czy nie ma dozownika. Lepiej robić mieszankę w przypadku takiego motocykla. Zawsze jest to bezpieczne, bo to chyba największa zmora tych motorków, że ten czasami dozownik po prostu odmówi posłuszeństwa, nawet nie wiemy kiedy. Także pali na dotyk, chodzi jak głupie, wszystko tutaj jest całkowicie działające, wszystko sprawne. Także szukacie takiej 50, mamy dwie sztuki do wyboru. Mamy Betę zarejestrowaną w Polsce chyba z 18 roku i mamy teraz te Derbi, które naprawdę jest w pięknym stanie. Plastiki, ogólnie wygląd motocykla jest piękny. Te koła są jak nowe, opony nówki, napęd nówka. Także dzieciak jakiś się na pewno pocieszy, o ile ojciec zasponsoruje. Także Ogłoszenie dzisiaj pojawi się na Otomoto, pojawi się na OLX-ie. Dzwońcie, pytajcie, 2010 rok, Derbi. Praktycznie, słuchajcie, nie ma żadnych tutaj uszkodzeń, kanapa w ładnym stanie, plastyczki takie fajne. Gdzieś tam znajdziemy, o, tutaj jakaś naklejka, coś tam tuszuje, jakieś takie małe pęknięcie. Ale jak taki motocykl dopadnie młody, no to myślę, że tutaj będzie pełnia szczęścia. Fajnie działa, fajnie chodzi. Kompletna dokumentacja, także zapraszam serdecznie do miejscowości Iława. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Derbi 500 134 533 to telefon do mnie. Derbi 50, Derbi Senda 50 cm pojemności. Dzięki, pozdrawiam, cześć.